Czy mógłbym kupić owcę?
Oczywiście pod warunkiem, że masz pieniądze. Owca będzie cię kosztowała sto sztuk złota. Jeśli zapłacisz, dostaniesz owcę, ale pamiętaj, by dobrze ją traktować.
Proszę, oto sto sztuk złota, a teraz daj mi owcę.
Świetnie. Weź sobie Betsy, znajdziesz ją na pastwisku. Powiedz jej tylko, żeby za tobą poszła, jak na owce jest całkiem sprytna. I, i pamiętaj, opiekuj się nią.
Proszę, oto sto sztuk złota, a teraz daj mi owcę.
Znowu? Dobrze, weź Betsy.
Betsy? Jak to? Poprzednia też nazywała się Betsy.
Wszystkie owce nazywają się Betsy.
Proszę, oto sto sztuk złota, a teraz daj mi owcę.
Znowu? Dobrze, weź Betsy.
Betsy? Jak to? Poprzednia też nazywała się Betsy.
Wszystkie owce nazywają się Betsy.
Proszę, oto sto sztuk złota, a teraz daj mi owcę.
Znowu? Dobrze, weź Betsy.
Betsy? Jak to? Poprzednia też nazywała się Betsy.
Wszystkie owce nazywają się Betsy. Oczywiście nie dotyczy to baranów.
A one jak się nazywają?
Bruce.